Robicie fiszki papierowe, czy wolicie takie wirtualne na komputerze lub telefonie? Jedne i drugie mają swoje plusy i zaraz o tym opowiem. A na koniec będzie jeszcze jedna rzecz, przed którą chciałabym Was przestrzec, zarówno w przypadku tych pierwszych, jak i tych drugich. Nazywam się Dorota Werner, moją pasją są języki, a prowadzę ten kanał po to, żeby pomóc Wam uczyć się szybciej, skuteczniej i przyjemniej. Jeżeli ktoś jest kinestetykiem, to łatwiej zapamiętuje to, co sam napisał pismem ręcznym i dla niego zdecydowanie dobrym pomysłem będzie tworzenie własnych fiszek na papierze. Ja bardzo lubię tworzyć swoje własne fiszki i często to robię przy użyciu wielu różnych kolorów, różnymi mazaczkami, ale zdecydowanie nie chce mi się ich wycinać. Dlatego kupuję sobie takie gotowe, puste fiszki gdzieś w internecie. Nie wiem dokładnie gdzie, nie pamiętam, ale jak się wpisze fiszki in blanco, to się pojawią. Te fiszki są na tyle tanie, że zdecydowanie nie opłaca się inwestować czasu w wycinanie ich, a możliwe, że pocięcie bloku na kawałki nawet wyszłoby i drożej. Korzystanie z papierowych fiszek ma jedną dużą zaletę. Jesteśmy zupełnie niezależni od prądu, zasięgu internetu i podobnych cudów cywilizacji. Te na papierze są zdecydowanie bardziej niezawodne, można je wszędzie zabrać i łatwo z nich korzystać. Również jeżeli staracie się nie korzystać z ekranów tuż przed pójściem spać, a lubicie uczyć się wieczorem, to papierowe fiszki mogą być dla Was doskonałym rozwiązaniem. Ja korzystam z nich szczególnie chętnie wtedy, kiedy spędzam zbyt dużo czasu przed komputerem, tak jak na przykład teraz, kiedy uczymy online. Ciekawą alternatywą dla papierowych fiszek są wirtualne fiszki w aplikacji. Jedną taką aplikację chciałabym dzisiaj przedstawić, jest to Anki, chyba ulubiona apka poliglotów. Jest niesamowicie użyteczna i ma mnóstwo plusów, między innymi to, że jest darmowa, że jest dostępna zarówno na komputer, jak i na telefon. I jeżeli zsynchronizujemy nasze konta, to fiszki, które dodamy na przykład na telefonie, pokażą się również na komputerze. To jest o tyle ważne, że moim zdaniem o wiele wygodniej jest dodawać fiszki na komputerze, gdzie mamy możliwość kopiować, wklejać, mamy prawdziwą dużą klawiaturę. Natomiast o wiele łatwiej i praktyczniej jest przeglądać fiszki na telefonie i również na telefonie łatwiej jest dodać do naszych fiszek audio. I chyba właśnie możliwość dodania do fiszek plików audio jest ich największym plusem. Szczególnie, że możemy mieć taki akcent, jaki tylko zechcemy. Jeżeli poprosimy o nagranie znajomego native'a, to możemy mieć nagrane wolniej i szybciej, z akcentem amerykańskim, brytyjskim czy jakimkolwiek będziemy chcieli. Drugim ogromnym plusem jest to, że o częstotliwości, z jaką będziemy powtarzać wyrażenia, zdecyduje system który jest oparty na krzywej zapominania. Jest to tak zwany spaced repetition system, czyli specjalny schemat, według którego najlepiej jest powtarzać słowa, aby jak najszybciej trafiły one do naszej pamięci długoterminowej. To był właściwie jeden z głównych powodów, dlaczego po raz pierwszy użyłam takich wirtualnych fiszek zamiast swoich papierowych. W pewnym momencie uczyłam się równolegle pięciu języków i codziennie próbowałam robić powtórki w oparciu o różne woreczki z numerkami, ale po niedługim czasie po prostu już mi głowa puchła od tego, co powinnam powtórzyć w danym dniu, co już zostało powtórzone, a co nie. Kiedy przerzuciłam się na fiszki wirtualne, komputer robił za mnie całą tą robotę i nie musiałam już zastanawiać się, co powinnam powtórzyć w danym dniu, tylko od razu brałam się do nauki. Jeżeli nie lubicie robić fiszek samodzielnie, to możecie kupić gotowe. Można kupić całe pudełka gotowych papierowych fiszek. W Empiku na pewno znajdziecie je do praktycznie wszystkich tych popularnych języków. Pewnie w internecie będzie ich jeszcze więcej. I jeśli chodzi o fiszki z Anki, to również można ściągnąć sobie całe gotowe zestawy i jak wy utworzycie fiszki, również możecie udostępniać je innym. Jednak bardzo uważajcie na gotowe fiszki, ponieważ najczęściej zawierają one albo pojedyncze słowa, co zupełnie już nie ma sensu, albo troszeczkę lepsza opcja, słowa użyte w zdaniach, ale nie są to jednak prawdziwe language chunks, te fragmenty, o których mówiłam w poprzednim nagraniu. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego nagrania, koniecznie do niego wróćcie, bo bez niego, bez tej wiedzy, praktycznie nie można utworzyć dobrych fiszek, które naprawdę przyspieszą waszą naukę. Dlatego pamiętajcie, lepiej jest się trochę pomęczyć, stworzyć własne dobre fiszki lub poprosić kogoś, żeby to zrobił, ewentualnie nawet umówić się z kimś na pseudolekcję, zapłacić jak za lekcję i dostać zestaw fiszek, koniecznie z nagranym audio, niż spędzić dużo czasu nad czymś, co tak naprawdę nie będzie was posuwać do przodu wystarczająco szybko. A teraz, niezależnie od tego, czy będziecie używali fiszek gotowych, czy zaczniecie tworzyć własne, to do roboty. I do zobaczenia za tydzień.